Aby rozwiązać taką nierówność, skorzystamy z własności wartości bezwzględnej, która pozwala nam zamieniać takie wyrażenia z pierwiastkami, gdzie pod pierwiastkiem mamy wyrażenie podniesione do kwadratu, na takie wyrażenie. No i zastosujmy to w tej nierówności. Mamy wartość bezwzględną z x. Po prawej stronie tą liczbę zamieniamy na wartość bezwzględną z cztery odjąć dwa, pierwiastek kwadratowy z dwóch. I to samo robimy z drugim pierwiastkiem. Teraz w kolejnym kroku musimy ocenić, czy liczby, które znajdują się pod wartościami bezwzględnymi, są dodatnie czy ujemne. Możemy przy tym oczywiście korzystać z kalkulatorów, ale moim zdaniem łatwiej jest zamienić czwórkę na pierwiastek kwadratowy z szesnastu, odjąć. Teraz tą dwójkę włączamy pod ten pierwiastek, czyli dwójkę musimy podnieść do kwadratu, otrzymamy cztery, a cztery razy dwa to jest osiem. Więc dwa pierwiastek kwadratowy z dwóch można zapisać jako pierwiastek kwadratowy z osiem. No i już widzimy, że od większej liczby odejmujemy mniejszą liczbę, czyli na pewno wynik będzie liczbą ujemną. Tutaj sobie zapiszę dodatnią, Boże, dodatnią. Czyli tutaj sobie zapiszemy plusik. Teraz w drugiej liczbie mamy tak, pierwiastek kwadratowy z szesnastu, bo to jest cztery, odjąć. Tą trójkę podnosisz do kwadratu, otrzymujesz dziewięć i dziewięć razy dwa to jest osiemnaście. Wynik jest ujemny. I teraz sprawa wygląda tak. Jeżeli pod wartością bezwzględną masz liczbę dodatnią, to opuszczasz wartość bezwzględną bez zmiany znaków. Natomiast jeżeli pod wartością bezwzględną masz liczbę ujemną, to opuszczasz wartość bezwzględną, zmieniając znaki na przeciwne. Następnie opuszczę ten nawias. Czwórki zredukują się do zera i zostanie pierwiastek kwadratowy z dwóch. W tym momencie umówmy się, że jeśli znak nierówności jest skierowany w lewą stronę, czyli w kierunku wartości bezwzględnej, to opuszczasz wartość bezwzględną i tworzysz taką podwójną nierówność. O, w ten sposób. No i już widzimy, że wszystkie liczby, które rozwiązują tą nierówność, to są liczby z przedziału od minus pierwiastek kwadratowy z dwóch do pierwiastek kwadratowy z dwóch. I to jest odpowiedź w tym przykładzie.
No to teraz zróbmy kolejny przykład.